W tym module będziemy zajmowali się wtyczkami, które podobnie jak widgety rozszerzają funkcjonalność naszej strony internetowej. Możemy spotkać niewielkie wtyczki, które przykładowo wyświetlają jakąś informację i taką informacją może być przykładowo ostrzeżenie o używanych ciasteczkach. Jak i możemy spotkać wtyczki, które potrafią przekształcić WordPressa przykładowo w sklep internetowy. Sam mechanizm działania wtyczek jest zbliżony do tego, co możemy spotkać w odniesieniu do motywów. A to oznacza, że na samym początku określamy nasze potrzeby, szukamy danej wtyczki, instalujemy, włączamy i ewentualnie konfigurujemy. A wtyczki możemy znaleźć w sekcji wtyczki. I po zainstalowaniu WordPressa mamy standardowo do czynienia z dwiema wtyczkami, mianowicie Akismet oraz Hello Dolly. Oprócz tych dwóch wtyczek ja również zainstalowałem Restrict Site Access oraz W P Cerber, których zadaniem jest między innymi ochrona WordPressa. A Akismet Anti-Spam to standardowa wtyczka antyspamowa. Za tą wtyczką stoi firma Automattic, która również stoi za WordPressem. A Hello Dolly to jest bardzo stara wtyczka, która po prostu wyświetla tekst piosenki Hello Dolly i za jej pomocą możemy przykładowo sprawdzić, czy mechanizm ładowania wtyczek działa poprawnie. A to oznacza, że jeżeli włączymy tą wtyczkę korzystając z operacji włącz, to tekst piosenki Hello Dolly powinien pojawić się w górnej części naszego interfejsu. Ja ją wyłączę. Dokładnie w ten sam sposób. No dobrze, ja proponuję zobaczyć, w którym miejscu na serwerze znajdują się wszystkie pliki odpowiedzialne za wtyczki. I podobnie jak w przypadku motywów, musimy przejść do katalogu W P Content i znajdziemy tutaj podfolder Plugins, a w środku wszystkie wtyczki. I tak, w przypadku Hello Dolly możemy zauważyć, że właściwie mamy tutaj do czynienia z pojedynczym plikiem P H P, zaś trzy pozostałe wtyczki są zgromadzone w korespondujących katalogach. Czyli widzimy, że ta zawartość może być o wiele większa niż pojedynczy plik P H P. To wszystko oznacza, że jeżeli przykładowo zainstalujemy jakąś wtyczkę i napotkamy pewne problemy z działaniem naszej strony internetowej i co gorsza nie będziemy mogli się zalogować do panelu admina, to możemy zawsze przejść na serwer F T P, następnie odnaleźć wtyczkę, którą przed chwilą zainstalowaliśmy i po prostu zmienić jej nazwę, bądź po prostu usunąć z serwera. A sama obecność wtyczek w tym katalogu oczywiście nie oznacza to, że wtyczki są uruchomione. Po zainstalowaniu wtyczki my oczywiście musimy ją włączyć i dopiero wtedy ta wtyczka zaczyna współpracować z WordPressem. Spoglądając zaś na samą listę wtyczek w sekcji zainstalowane wtyczki, znajdziemy tutaj oczywiście poszczególne pozycje, które rezydują na serwerze, ale niekoniecznie są włączone. I tak, mam tutaj do czynienia z nazwą wtyczki i trzema operacjami. Są to trzy podstawowe operacje, czyli włącz, wyłącz, edytuj, usuń. I w przypadku wielu innych wtyczek możemy znaleźć dodatkowe przyciski. Przykładowo takie jest w odniesieniu do W P Cerber, czyli dashboard i lista dostępu.
Po prawej stronie znajdziemy opis i w zależności od wsparcia językowego może to być opis w języku polskim, ale pamiętajmy o tym, aby ustawić język polski w ustawieniach WordPressa. Jeżeli chcemy wyłączyć opis, to przechodzimy do opcji ekranowych, wyłączamy właściwy blok. Ewentualnie możemy ograniczyć liczbę wtyczek na wyświetlaną stronę, dokładnie w tym miejscu. Oprócz tego w opisie znajdziemy również informacje o wersji wtyczki, autorstwo, jak i szczegóły. Jeżeli jakaś wtyczka nie jest aktualna, to odpowiednia informacja zostanie wyświetlona na tej stronie, podobnie jak w odniesieniu do paska narzędziowego i kokpitu. A jeżeli lista z wtyczkami jest długa, to możemy skorzystać z wyszukiwarki w tym miejscu i wprowadzić początkową nazwę danej wtyczki. Zaś wszystkie włączone wtyczki są odpowiednio podświetlone i dysponują obrysem po lewej stronie. A jeżeli mamy dużo wtyczek i chcielibyśmy sprawdzić tylko wyłączone bądź włączone, to możemy skorzystać z tego filtrowania, jak i ostatnio wyłączone. Zaś same operacje na wtyczkach możemy przeprowadzać z poziomu masowych działań. A to oznacza, że możemy włączać, wyłączać, aktualizować i usuwać wtyczki z serwera. I w tej sytuacji oczywiście możemy wskazać jakąś konkretną wtyczkę bądź większą grupę lub też wszystkie. A ja wyłączę, czy też właściwie odznaczę W P Cerber i przykładowo skorzystać z operacji włącz, zastosuj. OK. Zaznaczę wszystkie, wyłącz, zastosuj. A jeżeli chcemy dodać jakąś wtyczkę do WordPressa, to możemy skorzystać z podstrony dodaj nową, bądź z przycisku, który znajduje się w tym miejscu, czyli dodaj nową wtyczkę. I właściwie mam tutaj dostęp do podobnego mechanizmu, który spotkaliśmy przy okazji wyszukiwania motywów. I tym będziemy zajmowali się później. Ja na samym końcu chciałbym jeszcze przejść do edytora, który znajdziemy poniżej, w sekcji wtyczki, czyli edytor. W tym miejscu mamy dostęp do swoistego edytora tekstowego, który czyta zawartość folderu plugin, a to oznacza, że my możemy wybrać dany plugin, tym samym uzyskujemy dostęp do plików, które tworzą ten plugin, a następnie możemy wprowadzać zmiany w tych plikach i je zapisywać bezpośrednio na serwerze. Także na samym początku musimy wybrać wtyczkę, którą chcemy edytować, przykładowo Hello Dolly, także przechodzimy do rozwijanej listy. Edytor czyta zawartość folderu plugin, my wybieramy wtyczkę Hello Dolly i wybierz. W ten sposób uzyskujemy dostęp do jedynego pliku, który tworzy ten plugin i do jego zawartości. I znajdziemy tutaj słowa piosenki, która jest wyświetlana w górnej części interfejsu panelu admina. Czyli możemy przykładowo zaznaczyć ten fragment piosenki i podmienić na coś innego. A plugin oczywiście znajduje się w tym miejscu na serwerze.
Ewentualnie mogę przykładowo uzyskać dostęp do plików tworzących plugin W P Cerber. Oczywiście wprowadzanie zmian za pomocą tego edytora musi oznaczać, że wiemy dokładnie, co robimy. Po prostu bardzo łatwo coś zepsuć, wprowadzając tutaj jakiekolwiek modyfikacje. Co więcej, w momencie, w którym my zmodyfikujemy plugin korzystając z tego edytora, to modyfikujemy plugin źródłowy, a to oznacza, że jeżeli zainstalujemy jakąś aktualizację tego pluginu, to utracimy zmiany, które wprowadzamy za pomocą tego edytora. Inne zagadnienie związane z edycją plików, które znajdują się bezpośrednio na naszym serwerze, ociera się o kwestię bezpieczeństwa. W tym miejscu po prostu musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcemy pozostawić dostęp do edytorów po stronie panelu admina w sytuacji, w której do tego panelu mają dostęp także inne osoby z uprawnieniami administratora. A podobny edytor możemy także znaleźć w odniesieniu do motywów, czyli przechodzimy do wyglądu i poniżej znajdziemy edytor. I tutaj mamy do czynienia z podobną sytuacją, mianowicie edytor uzyskuje dostęp do szablonów, które są zainstalowane w katalogu W P Content Themes. Następnie my wybieramy motyw, uzyskujemy dostęp do plików, które tworzą ten motyw, modyfikujemy te pliki i aktualizujemy. A w momencie, w którym pojawi się aktualizacja danego motywu i my przeprowadzimy tą aktualizację, to oczywiście tracimy nasze modyfikacje. Także kwestia pozostawienia dostępu do edytora jest kwestią głównie związaną z bezpieczeństwem. Jeżeli chodzi o samą modyfikację szablonów i pluginów, lepiej skorzystać z innych mechanizmów, które pozwalają nam realizować takie cele. A w kolejnej lekcji będziemy zajmowali się dodawaniem nowych pluginów, a właściwie wyszukiwaniem nowych pluginów.